Challenge na dziś, kto dalej skoczy na huśtawce.
Dobra. Pierwszy Mati.
Każdy na zmianę ma po 3 próby.
Uwaga! Teraz!
Piękny skok.
3. No, trochę bliżej.
Troszkę bliżej. Druga seria.
Raz.
Dwa.
Przeleciał przez linię. Brawo.
Przeleciał ledwo, ledwo.
<laughs> Ledwo, ale przeleciał.
Raz.
Druga seria Jędrek.
2.
Dwa. Trzy.
3. Go!
No prawie! O ja!
Jędruś w górę poleciał teraz.
I też możemy zaznaczać swoje rekordy.
Dobra, okej.
Czyli na przykład jak nie zalecę na Matiego, a będę więcej od mojego, to też zaznaczamy.
Lecimy trzecia seria.
Raz.
Raz,
Na 3.
dwa, trzy. Jest!
Przeleciał. Nowy rekord.
Jak ty tak ciągle?
<laughs> Jędruś, trzecia seria.
Teraz ja się rozbujam, ale na głowę.
Dawaj. Rekord Jędrka. Proszę bardzo.
Już!
Trzeci skok. Lecisz.
Raz, dwa, trzy.
Po rekord!
Tak, rekord!
Pobił. Pobił rekord.
Rekord i wywrotka.
Pięknie.
Dało się.
Brawo.